Cześć, jestem tata. <clears throat> Cześć, jestem mama. <clears throat> Cześć, jestem córka. A ja jestem malutkim bratem. To są nasze zwierzaki. Króliczek Biała i liski, Marcel, Gabrysia i Blanka. To jest cała rodzinka. Fajna rodzinka to jest fajna rodzinka to jest. Powiemy, jak się nazywamy. Jestem Michał, jestem Nikola, jestem Lenka. A ja jestem Julian. To jest cała nasza rodzinka. Zwierzaki, mama, tata, dwójka dzieci i hopla. Fajny to jest nasz dom. Fajny jest nasz dom. Fajny, fajny dom, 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 do dom. Dom, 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 do dom. Fajny dom, do dom. Dom, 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 do dom. Fajny dom. Była noc. Jeszcze raz jest noc. Nie wiem dlaczego, ale się niebo ściemniło. Ale już jest dzień. Pa, pa!